Idziemy do garażu naszego, bo przed chwilą zajechałem, nie miałem aparatu fotograficznego. Widziałem, że dwie jaszczurki są. Pająki też łażą, więc nie wiem, czy te jaszczurki się obcyndalają zamiast zjadać te pająki. Pająk uciekł jeden. A jaszczurka, no jedna jest tutaj. Z zainteresowaniem się nam, no nie bój się, przecież ci nie zrobię krzywdy. Przecież ci krzywdy nie zrobię. A druga siedziała schowana tutaj gdzieś. A, tu jest. Tu jest schowana w swoim starym miejscu. Czyli rozumiem, że tu jest jej mieszkanie i tu jej nie można przeszkadzać, no a ta zwiała. A pająk siedzi tu, niezjedzony jeszcze, także te jaszczurki się coś obcyndalają. No nie, tamta się schowała, wlazła tam i myśli, że jej nie widzę. Widzimy cię, widzimy. Tylko proszę tutaj zjadać te pająki, bo pajęczyn coraz więcej, jaszczurek też coraz więcej. No ale bardzo dobrze. Człowiek powinien żyć w zgodzie z przyrodą. Byleby oposy tutaj jakieś nie przylazły, to z jaszczurkami możemy żyć w zgodzie. Przyjechałem do garażu, ale widzę, że jaszczurka się bezczelnie obcyndala. Jakiś pająk tu siedzi, niezjedzony, a jaszczurka śpi, zamiast go tutaj konsumować. Mieliśmy umowę, jaszczurko, że mieszkasz u mnie, jak będziesz zjadać pająki. A jak nie zjadasz pająku, no nie uciekaj, nie uciekaj, bo ci to nic nie pomoże. Jak nie zjadasz pająków, to do lasu. Chyba że już się tak najadła, że musi odpocząć teraz. No to miłego odpoczynku. A gdzie ona tu wędruje? Poluje na coś?
No i co łepek wystawiasz? Poluj na coś. Dwudziestokrotne powiększenie, więc przepraszam bardzo za to, że drży obraz, ale nie mam takiej ręki wprawnej, żeby trzymać kamerkę małą bez ruszania się. Wszystkie nasze pajęczyny na oknie będzie widać. O, jest tam coś do jedzenia w tych pajęczynach? Pająk na przykład.
Zostawmy na chwilę jaszczurkę i wróćmy na drogę. Przypatrzcie się temu gabarytowi. No, gabaryt ciężki, osi sporo, ale sam ciągnik też nie pomaga. To znaczy też jest to ekstra ciężki ciągnik przez to, że ma cały dom ze sobą targa za kabiną.
Jedzie traktor, zajmuje całą drogę.
A to innego rodzaju gabaryt. No też szerszy niż normalnie, no ale nie tak wielki jak ten poprzedni.
Miasteczko Bishopville w południowej Karolinie, tutaj centrum tego miasteczka, no trudno to downtown nazwać, wieżowców nie ma. Patrzcie, jakie fajne drzewka na środku są. Takie, nie wiem co to za krzaki są, ale są ładnie poprzycinane albo w takie pierścienie, albo w spirale i bardzo ładnie to wygląda. No, oczywiście to jakieś wiecznie zielone krzaki. A całe miasteczko no, ma 3 skrzyżowania ze światłami, pewnie kilkuset mieszkańców. I za chwilę już wyjedziemy z tego miasteczka.
Co on tu wiezie?
Hash. W filmowych ciekawostkach uśmiech kurczę, przydałby się jakiś program do zmiany mowy Hioba na tekst, to
Unimoga.
A nasza jaszczurka znowu poluje.
bym przez.
O, druga leci za nią. Widzicie, jedna jest tu, druga jest tutaj. Może one się biją ze sobą. A może razem polują. Ta zielona jakaś większa od tamtej. Tamta już w samym rogu. Ciekawe, co one tutaj muszą pająki tu zjadać, bo tu nic innego nie ma poza pająkami. A może na siebie polują, ta zielona może goni tamtą. One w ogóle zmieniają kolor jak kameleon, to znaczy nie do tego stopnia, ale <laughs> jak stanie na czymś w innym kolorze, to jakaś duża. Cicho, bo się zapatrzyłem na nią, zamiast patrzeć przez obiektyw, to patrzyłem na żywca. Ona wyraźnie spogląda na tamtą brązową. No ale to nie jest wiosna, może ją chce skonsumować, może to jest chłopczyk ten zielony, a tamta to jest dziewczynka. I ją... A nie, rozmyślił się i maszeruje, maszeruje tutaj. A mnie się kończy bateria, więc chyba nie będzie już polowania więcej. No nie, wraca.
A tamten stwierdził, że trzeba zwiewać. Jak ten się wrócił, to trzeba uciekać. <laughs> Gdzie one są? Obie są już koło siebie. Nie, przeleciał. Za daleko zielony poleciał. A ten chyba się gdzieś tu w pajęczynę wpakował. No wpakował się w pajęczynę. I co? I nie wyjdzie z niej teraz? Nie, zjada, gryzie coś tam. Chyba zeżarł pająka jednak. Bo widzę, że się oblizuje. Bardzo dobrze, wyczyście mi te okna z pajęczyny. Moje jaszczureczki. Zjadł pająka i idzie teraz odpocząć. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Trzyma go w gębie, widzicie? O, a tam następna. To już trzecia. To już trzecia jaszczurka. Tu jest jedna. Tu jest druga. O, atakuje tam kogoś. <laughs> Spadła na sermater. A tam jest trzecia zielona. Po prostu pora obiadowa, zajadają pająki. Co to za dziurę w murze mam? Ha. To one tam mieszkają może, czy tam jakieś robaki mieszkają? No widzicie, jakie znalazłem? Wlazła cała do dziury.
Tylko jogon został. To tą dziurę trzeba będzie zalepić. A tu, gdzie jaszczurki mieszkają, no proszę, tu jedna siedzi schowana, a tutaj pająk. I kto go ma zjeść, proszę pani? O, tu następna. I tutaj mamy całą kolonię. O, a ja zostawiłem okno otwarte, żeby mi się tu nie zalęgły w środku te stworzonka. Jak je bardzo lubię, to wolałbym ich nie mieć w samochodzie w środku. No, co będziemy robić? Musimy to radio rozkręcić w samochodzie, gdzie ta kamerka stoi. Rozkręcimy radyjko po to, żeby zainstalować inne. Chyba te głośniki za duże kupiłem. Tu jest coś jeszcze. Po prostu wsadzone tylko. No za wiele, za wiele to tu nie ma. Antena, zasilanie, masa i dwa głośniki. Problem polega na tym, że Radio Safari ma 4 kabelki z tyłu, a Radio Pionier ma 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12 kabelków z tyłu. Więc te 4 kabelki muszę z tymi 12 jakoś pogodzić. Gdzie ta instrukcja była? Co my to musimy gdzie zrobić? To chlaśniemy. To natniemy. A, tak to jest, jak nie ma narzędzi. Człowiek sprzedał ciężarówkę, się pozbył wszystkiego, co mu nie było potrzebne. I teraz się robi tak zwaną prowizorkę. Ale prowizorki są najtrwalsze.